trzeciego września Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. To ważna informacja dla kierowców. Od najbliższego czwartku rozpocznie się przebudowa ulicy Zamoście od Jana Pawła drugiego do ulicy Ludwikowskiej. To jedna z większych i długo wyczekiwanych inwestycji drogowych w Bełchatowie. Ulica Zamoście na odcinku od Alei Jana Pawła drugiego do granic miasta, czyli do ulicy Ludwikowskiej, przejdzie gruntowną modernizację. Jak podkreśla magistrat, projekt przewiduje nową nawierzchnię bitumiczną, budowę chodników, ścieżki rowerowej, a także wykonanie i przebudowę zjazdów. Pojawi się również nowe oświetlenie, a przejścia dla pieszych zostaną dodatkowo doświetlone. Teren budowy został już przekazany wykonawcy i od czwartku, czwartego września w rejonie inwestycji zacznie obowiązywać tymczasowa organizacja ruchu. Zamknięty zostanie fragment ulicy Zamoście od skrzyżowania z ulicą Ludwikowską aż do Alei Jana Pawła drugiego. Przejechać będą mogli jedynie mieszkańcy posesji o numerach od osiemdziesiąt osiem do sto trzydzieści cztery. Pozostali kierowcy zostaną skierowani na objazd wytyczony drogą wojewódzką czterysta siedemdziesiąt sześć, Aleja Wyszyńskiego i Aleja Jana Pawła drugiego do ulicy Lipowej. Objazd obowiązywać będzie w obu kierunkach. Zgodnie z umową cała inwestycja zakończy się w październiku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Trwa sympozjum Energetyka Bełchatów dwa tysiące dwadzieścia pięć. To wydarzenie, podczas którego specjaliści debatują o transformacji, bezpieczeństwie energetycznym i nowych kompetencjach dla przyszłości. Od wczoraj w gościnnych progach hotelu Wodnik blisko trzystu ekspertów, praktyków i przedstawicieli branży bierze udział w dwudziestym siódmym Sympozjum Energetyka Bełchatów dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dzisiejsze panele poświęcone były modernizacji bloków węglowych i gazowych, bezpieczeństwu eksploatacyjnemu elektrowni konwencjonalnych oraz roli nowych technologii w systemie elektroenergetycznym. Sporo miejsca zajęły też kwestie programu jądrowego i zaangażowania krajowego przemysłu w jego realizację. Dyskutowano również o potrzebie przekwalifikowania pracowników, budowaniu kompetencji atomowych, cyfryzacji i elastycznym zarządzaniu zespołami. Sympozjum pokazuje, że przyszłość sektora to nie tylko nowe technologie, ale także zmiana myślenia, zarządzania i współpracy rządu, biznesu, nauki i społeczności lokalnych. To było prawdziwe święto muzyki, dobrej zabawy, smacznego jedzenia. Za nami parafiada w Grocholicach. W minioną niedzielę na placu parafialnym parafii pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Grocholicach zorganizowano parafiadę. Wydarzenie zgromadziło całe rodziny, które przyszły, by wspólnie spędzić popołudnie, posłuchać muzyki i skorzystać z wielu przygotowanych atrakcji.
Sukces poprzedniego wydarzenia nas ośmielił do tego, żeby zrobić to też w tym roku. I jak widać, ludzie postanowili spędzić z nami to popołudnie, z czego bardzo się cieszymy. To okazja, żeby posłuchać Naszej orkiestry, solistów, także dzieci z przedszkoli z terenu naszej parafii. A dodatkowym takim impulsem do zorganizowania tej parafiady była okrągła siedemset dziewięćdziesiąta piąta rocznica istnienia naszej parafii.
Sporo lat upłynęło.
Tak.
Tak jak w ramach ciekawostki, jakby tutaj Bełchatowianom proboszcz zechciał nam coś przybliżyć o parafii, tak w wielkim skrócie można by powiedzieć.
Od historii są lepsi specjaliści. Na pewno wszystko Państwo, wszystko co dotyczy konkursu, wiedzę o parafii, przybliży tę historię. No cóż, mnie imponuje przynajmniej jedno imię z historii, Władysław Jagiełło, który jest związany z Grocholicami i można, można z nim wiązać też początki naszego miasta. No potem także dziejowe wydarzenia, które tutaj w okolicy miały miejsce i powstańcy styczniowi są pochowani na naszym cmentarzu i obrońcy z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Będą te uroczystości zresztą ku ich czci za tydzień. Zapraszamy serdecznie.
Najmłodsi bawili się na dmuchańcach, a rodzice mogli spróbować lokalnych specjałów przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich.
Panie bardzo krzętnie się dzisiaj tutaj zwijały. Mamy lemoniadkę, smalczyk, chlebek e, pieczony przez panie, bigosik, no i różne przekąseczki, deserki, ciasta.
Deserki,
Czym chata bogata, proszę się częstować.
drożdżowiec, drożdżowiec swojski z jagódkami tegorocznymi, smalec swojski, chlebek swojski, jeszcze cieplutki, lemoniady, tak, zdrowe,
Wszystko pyszne i zdrowe.
Oczywiście i dietetyczne.
e, lemoniady, lemoniady w trzech smakach, malinowa, pomarańczowa, cytrynowa oraz swojski kompocik.
Widzę, że paniom pomysłów nie brakuje na to, jak tutaj ugościć mieszkańców.
Tak, tak. Zapraszamy serdecznie i prosimy częściej.
O idei parafiady i muzycznym wkładzie w jej organizację mówił również prezes Stowarzyszenia Kopalnia Dźwięków.
Jest to inicjatywa, która ma zjednoczyć społeczność lokalną. Kiedyś w Grocholicach dawno temu odbywały się tak zwane majówki, teraz to zanikło. I wpadliśmy z przyjaciółmi z orkiestry na pomysł taki, żeby zorganizować coś w Grocholicach. Padło na coś w stylu parafiady, na taką imprezę integracyjną i tyle mogę powiedzieć.
W ubiegłym roku mieliśmy jej pierwszą odsłonę. Widać, że no, udała się, bo mieszkańcy dzisiaj widać zadowoleni są, uśmiechy są i przybyli na, w to miejsce, czyli dobre wspomnienia mają dzięki temu wydarzeniu.
Tak, to się zgadza. Jestem bardzo usatysfakcjonowany i zadowolony z frekwencji. Nasza praca nie poszła, może nie tyle co na marne, ale jest odczytywana w sposób pozytywny. Bardzo się cieszymy z tego faktu.
Nie ma co ukrywać, że muzyka grana na żywo to jest coś naprawdę przepięknego. Wy dajecie mieszkańcom taką ucztę muzyczną, dzięki której oni mogą też poczuć ten klimat, co wy czujecie.
Zgadza się. Dzisiejsze czasy charakteryzują się tą sytuacją, że muzyka mechaniczna, elektroniczna jest wszędzie i tej muzyki na żywo jest coraz mniej. Dlatego propagujemy też granie muzyki na żywo, na instrumentach dętych, na instrumentach żywych. Oczywiście jako członek Miejskiej Orkiestry zachęcam też wszystkich do e, uczestnictwa i do e, zapisywania się do orkiestry. Jeżeli ktoś ma predyspozycje muzyczne, zapraszamy, zapraszamy. Nabór jest cały rok.
Zamienię każdy oddech w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, żeby znalazł cię aż tam, gdzie pochowałaś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Parafiada w Grucholicach po raz kolejny pokazała, że muzyka, zabawa i wspólne świętowanie potrafią zbliżać ludzi. Wszystko wskazuje na to, że to wydarzenie na stałe wpisze się w kalendarz parafialnych uroczystości. siódmego września miłośnicy grzybów spotkają się w szkółce leśnej Borowiny na wyjątkowym wydarzeniu pod nazwą Grzybowe Lowe, organizowanym przez Nadleśnictwo Bełchatów. Początek zaplanowano na godzinę piętnastą, a program obfituje w atrakcje, które łączą wiedzę, pasję i smak.
Prelekcja na temat grzybów odbędzie się ona siódmego września, również na Szkółce Leśnej Borowiny. I to będzie bardzo ciekawe wydarzenie, podczas którego będzie można się dowiedzieć o grzybach trujących, jak i o grzybach jadalnych, jak na przykład trufle, które będzie można podczas tego wydarzenia zdegustować, jak i poznać rasę psa, która jest wyspecjalizowana w tropieniu tych trufli i właśnie przekonać się na własne oczy, jak właśnie taki pies tropi takie trufle.
I będzie można spróbować na miejscu też e, trufli?
Oczywiście na miejscu będzie można spróbować trufli.
Czyli co, wydarzenie wpisało się chyba w te działania prowadzone przez nadleśnictwo, bo to kolejny raz zapraszacie mieszkańców na to, żeby przyjechali do Szkółki Leśnej Borowiny i uczestniczyli.
Tak, oczywiście wydarzenie wpisało się i bardzo ma pozytywny odbiór wśród społeczeństwa.
Już w czwartek, czwartego września, gmina Bełchatów wspólnie z Centrum Kultury i Sportu włącza się w ogólnopolską akcję Narodowego Czytania. Spotkania odbędą się w bibliotekach w Kurnosie Drugim i w Łękawie. Tym razem bohaterem wydarzenia będzie Jan Kochanowski. Organizatorzy zachęcają uczestników, by zabrali ze sobą własne egzemplarze dzieł Kochanowskiego. Na miejscu będzie można opatrzyć je pamiątkowym stemplem przygotowanym przez Kancelarię Prezydenta R P. Czekać będą również drobne upominki, zakładki do książek, które przypomną o wspólnym czytaniu. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.